Smutne wieści. Bagietson Michael po fali hejtu rozważa opuszczenie streamerki. Powrót budowy zagrożony, zdeformowanie czaszki u streamera. Poważny przypadek. To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że ostatnio emotka Cinema i że jest kino jest ogółem mega popularna. Zapraszamy więc do sali kinowej, bo Delord oficjalnie zaprosił wszystkich.
Nie wysyłajcie tego nikomu!
Nie są w sobie normalni w stanie wypić kawy.
No to start.
Prezenty.
Spatuję to.
Jeśli chodzi o całe te święto właśnie czternastego lutego, to dla mnie osobiście jest to czas na pokazówę. To jest czas na to, kto dostanie większy kwiatek, kto dostanie lepszą biżuterię, kogo wyjazd będzie kosztował więcej. Słuchajcie, w mediach ludzie się prześcigają w stawianiu zdjęć z wielkimi kwiatami, bukietami i tak dalej. Co jest śmieszne. Nie wiem, czy zauważyliście taką zależność, ale ja tak. I myślę, że wiele osób też to zauważyło. Ludzie, którzy na co dzień są dla siebie niemili, są okropni, tworzą dramatyczne, tragiczne związki. Na walentynki wstawiają sobie normalni w stanie wypić kawę.
Nie wysyłajcie tego nikomu!
I taki to właśnie jest nasz inwestor, elokwentny biznesmen, logistyk z poddasza. Straszny wstyd tak dać dupy w szachach, zwłaszcza jak Pawełek zgrywa mądrale. Wyszło jednak szydło z worka i prawda się obroniła. Mimo że szabla na co dzień mitomanii i mydli nam oczy siedząc, filozofując i słuchając tych przeróżnych podcastów.
Kolejny komentarz otrzymałam od pana, który pisze, że jego kolega z Płocka jeździ na wózku i jest mną zainteresowany. Przyznam, opis kolegi mnie mocno zaskoczył.
Żółta karteczka dla Delordzika. Wstyd. Piotr Maciejczak dostał deformacji czaszki od słuchawek, bo siedzi już na przedłużanym od szóstego grudnia.
Tak, to jest złączenie dwóch półkul, dlatego tutaj jest takie wgłębienie.
Nie ma się z czego śmiać, siedzenie non-stop sześćdziesiąt dni przy kompie nie jest niczym fajnym, co najmniej jakiś minutnik i krótkie rozciąganie co dwie godzinki. Ucz się na błędach koleżanki z branży. Deformacja czaszki to nie przelewki. Żółta karteczka. Bagietson Michael miał gorszy humor podczas pykania we wczorajszego Amonga ekipowego.
Nie powinno być takiej postaci, która kur... psuje kur...
Już, już, Bagieta, zmutuj się.
Bagieta, bo zniszczysz grę znów. Ej, Bagieta.
Jak Bruce.
No i co?
No i o, co ty takim bucem jesteś?
No i co, jak i tak jest zjebana przez gościa, który wszystko widzi.
Ej, Ej, ale Bagieta, bo, ale ty wiesz, ale patrz, nie, nie, ale, bo wam...
ale, Ale, ale stary, może być neutral.
Był nawet powrót jego legendarnego szczękościsku.
Najlepiej się w ogóle nie odzywać, bo co powiem, to i tak jest źle.
Przepraszam.
Na miarę złego został masowo zwołtowany podczas Among Usa, bo ludzie nie potrafią się bawić.
Tak. Jak ja z wami już nie gram, kurwa.
Ale dlaczego?
Nie dacie, kurwa, się wypowiedzieć i kurwa, ja self report. Klikam w taska, od razu kurwa jest jakieś włączanie kurwa, i że niby zre...
Dobra, jesteś zły czy nie jesteś? Krótka piłka, jesteś zły czy nie jesteś zły?
Nie, nie jestem.
No to, mnie przekonał, ja, ja skipuję.
No to- Ja skipuję, to ja skipuję też.
Mnie przekonał.
Ja tylko wiedziałem, że on odjebał.
Ale-
Ja, ja
Za szybko, ej, za szybko głosujemy troszkę, chłopacy, no i dziewczyny.
Skipuję na bagiecie, ale jest to skip.
Ale co no, kurde, klikam w taska i kurwa, e, reportuję kogoś.
Bagi, wiesz dlaczego tak powiedzieli? Bo Suchar krzyczał, że jest baitem. Czyli, że jak go zabijesz, to...
Nie. Nie, ja, sk ja skipnąłem od razu, wy sobie nie lubicie bagiety.
Skipujmy, skipujmy. Halo, halo.
No, skipujemy.
Nasz ulubiony budowlaniec pomimo prób załagodzenia sytuacji przez Pawła Szable został wyeliminowany z gry i rozsierdzony. Ale ostatecznie gwóźdź do trumny wbił znęcający się nad nim Sergiusz o pseudonimie Wuja.
Nie umiecie się bawić.
No, szkoda, że się nie umiecie bawić. Jebać was.
Nie byłem, powiem wam tak, nie byłem impostorem.
Ale byłeś zły.
Nie.
To w przerwie sobie poćwicz te płytki, żeby nie były krzywo, dobra? Dzięki.
Oczywiście żółta karteczka tutaj, typowa pineska w słaby punkt, a Bagi wyszedł z Discorda i gierki, po czym powiedział, iż myśli, czy nie skończyć ze streamami.
Kurwa, już mnie męczy, że każdy mnie kurwa jebie o te płytki. Chuj, będę... W ogóle chyba będzie trzeba zakończyć w ogóle streamowanie, bo może się kurwa do tego nie nadaje. Wrócić do budowlanki, święty spokój i, i tyle. Już mam dosyć kurwa tłumaczenia z tymi płytkami.
No leżała psycha, a Kostek, u którego działy się remonty, ogłasza, iż te niedługo wracają i to na jego kanale i ma tam ponoć być Bagieta, więc może po prostu Bagi opuszcza Twitcha i dochodzi oficjalnie do Freeza. Nie wiemy, ale byłby to hit. Jak tak się wydarzy lub sytuacja się zmieni, to na pewno damy wam info, więc dawajcie suba. Jak dasz teraz suba i pomyślisz jedno życzen i to się spełni, serio no joke szybko. A my lecymy dalej, bo już dziś pierwszy swój mecz w turnieju Rift Legends gra drużyna K M F z legendą na czele. Krzychu i Over jeszcze dziś bez meczu, ale ostro trenują, a widzowie bardzo chcą, żeby te dwa składy na siebie trafiły. Zwłaszcza, że jest gruby hot news. Random Bruce dołącza do K M F i jest oficjalnie wpisany na ławkę rezerwowych.
Czy to prawda, że Aliek, Random Bruce, Kardasz w stanie dojść do K M F i grzeje ławkę rezerwowych? Tak, jest to prawdą. Ale nie odpisał mi, bo dzisiaj jest mecz. Dzisiaj jest mecz, gram na Zero Tenacity i Zero Tenacity wystawiło yy, jako... Inaczej. Bo dzisiaj jest mecz i to jakby w zależności od tego, kto wygra jeden na jeden, ten wybiera stronę, po której zaczynamy mecz, tak? Bo to jest B O trzy. Oni wystawili swojego właściciela organizacji. I ja wnio- zawnioskowałem do Aleksandra Kardasia o to, żeby wystawić Jego osobę. Ten mi nie odpisał.
Istnieją duże szanse, że Frajgo dostanie kontuzji palca i to właśnie Aliek wyeliminuje swojego ojca z turnieju.
No i brawo, brawo Bruce.
Wyjebane mam, nie gadaj do mnie nic, dzięki.
Co? Cofnął, cofnąłbym do dwa osiemnaście się nigdy kurwa z Bruce'em nie spotkał. Serio. Nie, cofnąłbym się do dwa dziesięć, bym nigdy Lola nie zainstalował. Nigdy bym tej Ligi Legend nie zainstalował.
Siema.
Lemek, zdradziłeś syna, nie gracie duo, to teraz szykuj dupę, bo drużyna Olka idzie ci ją skopać. No a tak to co poza tym info z odcinka? Neksy se cesują, diablesy i multasy minecraftują. Karolinka se gada z widzami, a Kuniold zdradza bandurę i marzy o usteczkach swojego wąsatego przyjaciela.
Jeździ.
Weź zadzwoń do...
Dawid.
Cześć.
Dawid, no. Chciałbym ci tylko powiedzieć, że nie mogę przestać myśleć o twoich ustach, bo były tak cudownie miękkie i soczyste, że...
Widziałem top clip Lana, człowieku. Tylko masz jeszcze się Lan dobrze nie zaczął, my już top clipa zrobiliśmy.
No, ale śnię o tobie.
Ale fajnie ci wąsik pachniał. Wydaje mi się, że mogłem to powtórzyć bez problemu akurat.
Ja też, ja bardzo chętnie bym to powtórzył przy najbliższej okazji.
No. Takie masz usteczka, takie...
No i to tyle na dziś. Dizenki zadono i naraesa.